Cześć, z tej strony Marta Chowańska-Fyda, Twoja Mistrzyni Metamorfozy. Dzisiaj pokażę Tobie, jak zrobić z tego o taki look. Będzie prosto, niemal tak prosto jak na tym kliknięciu, e, tylko najpierw musimy się przebrać i uczesać. Ok, przebrałam się, założyłam biżuterię, upięłam włosy i wypielęgnowałam skórę cudownym zestawem TimeWise. To jest najlepsze, co możesz robić dla swojej skóry każdego dnia, od dzisiaj na zawsze. I tak przygotowaną skórę mogę zacząć malować. Moje drogie, zaczniemy sobie oczywiście od podkładu. Kultowy, klasyczny, matujący podkład TimeWise od Mary Kay. Jeśli jeszcze go nie znasz i nie używasz, to może się okazać, że to jest ten podkład, którego <laughs> całe życie szukałaś. Naprawdę, yy, mówię to z pełną odpowiedzialnością i jeśli nie znasz tych kosmetyków, to z przyjemnością pokażę Ci, o co chodzi. Po prostu napisz do mnie, a ja Tobie wyślę próbkę i będziesz mogła sobie przetestować, ponieważ dobieram profesjonalnie podkłady mm, online i to jest taka usługa, słuchajcie, zupełnie niesamowita, bo na podstawie Twoich preferencji, typu urody, zdjęcia, odcienia skóry, zwracam uwagę też na tonację, bo mamy podkłady neutralne, mamy ciepłe, mamy zimne. Dobieram Twój podkładowy ideał, ja dzisiaj nakładam swój ideał. Zobaczcie, jaką on robi skórę. Ja kocham podkłady, które mocniej kryją, bo moja skóra wymaga mocniejszego krycia, po prostu nie jest perfekcyjna, ale kocham też podkłady, które przy tym wyglądają jak druga skóra, czyli naturalnie, czyli taki podkład idealny to taki, którego nie widać, ale który sprawia, że skóra jest gładka, jest wyrównana, jest zadbana, wypielęgnowana. To jest też podkład odmładzający, liftingujący, odżywczy, z resweratrolem, z peptydami, które troszeczkę liftingują twarz, więc ona się po chwili będzie wydawała taka troszeczkę szczuplejsza, tutaj bardziej naciągnięta. Podkład odchudzający, dziewczyny. Niektóre klientki mówią, że to jest podkład odchudzający. Także naprawdę formuła na medal. I nakładam sobie taką warstewkę pierwszą, ale ja lubię go nakładać szczególnie teraz w zimie dwoma warstwami, robić sobie taką kołderkę na buzi, dlatego że on właśnie ma takie krycie, które można stopniowo budować. Najlepiej właśnie tym pędzelkiem. I wtedy to krycie jest mocniejsze, trwałość jest lepsza, a buzia jest lepiej ochroniona przed szkodliwymi, szkodliwym wpływem środowiska. Słuchajcie, no jednak smog, nie smog, tylko smog. <laughs> Osiada to wszystko na skórze, tak? Uszkadza, odwadnia, przesusza, czy kurz, czy pył, czy spaliny, to wszystko, z czym nasza skóra się musi mierzyć. To właśnie jak nałożysz sobie dobry, pielęgnujący podkład, to on będzie taką doda- dodatkową ochronną tarczą, takim ubrankiem dla skóry. Także to jest mój, mój ideał. Ja dzisiaj używam odcienia Beige N sto pięćdziesiąt.
Perfekcyjny korektor pod oczy i to jest produkt dodający młodości, kryjący i rozświetlający twarz oraz okolice oczu. Wklepuję właśnie w tych miejscach. Możesz sobie zrobić teraz screena, żeby zobaczyć. I teraz w jakim kształcie. Tutaj pod okiem robię takie trójkąty, to też przeciągam na powiekę, to będzie dzisiaj moja baza pod cienie. Używam koloru Deep Ivory. To jest taka kość słoniowa, więc tu robię trójkąt. Tutaj przykrywam powiekę, tutaj sobie ładnie też cieniuję na środek czoła, grzbiet nosa, płatki nosa i wokół ust. I blenduję. To jest odżywczy, super kryjący, ale przy tym bardzo lekki korektor, który pięknie tutaj rozświetla to często takie zacienione miejsca i sprawia, że buzia już jest od razu optycznie bardziej promienna. To jest taki anielski efekt. Bardzo lubię tak nakładać właśnie korektor, bo później dużo lepiej wygląda konturowanie. Makijaż też wtedy dużo lepiej się utrzymuje. No i ta okolica oka, która Ci w ogóle w tym makijażu będzie taka pełna blasku, staje się rozświetlona. Super trik, kochany, dla każdej z Was. Zauważcie, że, że, że ta technika nie podkreśla zmarszczek, które najczęściej pojawiają się właśnie tutaj, takie kurze łapki. No to tutaj w ogóle z tym korektorem nawet nie dojechałam. On po prostu jest tylko lekko tutaj roztarty, więc on leciutko rozjaśnia, ale najbardziej skupiamy się na tych centralnych partiach twarzy, na tych najbardziej zacienionych miejscach. Na puder wygładzający roślinny puder z emolientem, zmiękczający twarz, efekt Photoshopa. Można by pomyśleć, że kolejna warstwa, a tymczasem on jest na skórze bardzo lekki i wygładzający i daje taki efekt satyny i należy go dużym, miękkim pędzlem wkręcać w buzię. To jest bardzo ważne, żeby tego pudru nie wklepywać w twarz, bo wtedy on będzie jakby z niej odpadał dosłownie, on się nie osadza wtedy, tylko należy go wpolerować. Najpierw pędzel, a potem w całą twarz, łącznie z powiekami. On daje taką gładkość, satynowość, jedwabistość skóry. Nazywa się właściwie tak właśnie, jak powiedziałam, jedwabisty puder wygładzający. Ja używam odcienia Medium Ivory. I to jest bestseller, najczęściej wybieracie właśnie ten kolor. Teraz czas na róż. Dzisiaj będzie dużo świeżości w tym make-upie, więc sięgam po moją paletę ulubionych róży, paleta Perfect i w niej Shy Blush. Dwa razy jest ten sam róż Shy Blush tutaj i tutaj. Darling Pink i... I cóż my tu mamy? Chyba Rosy Nude. W każdym razie i tak mieszam wszystkie. I robię sobie tym dużym pędzlem taki efekt mocno wyróżowionego, świeżego policzka. Taki zimowy, Zimowy rumieniec. Bardzo jest to teraz na czasie, żeby mieć właśnie tak ożywioną skórę bez bronzera, bez, mm, nawet przez nosek troszkę przejść, bez rozświetlacza, tylko właśnie taki połyskujący róż i tak samo sobie muskam powieki, na których zaraz nałożę coś jeszcze. Do brwi użyję tuszu zagęszczającego w kolorze Dark Brunette. Malutka szczoteczka jest bardzo wygodna i z łatwością wyczesuje włos. Oczywiście ten tusz, tak samo jak wszystkie inne kosmetyki, które pokazuję, możecie kupić u mnie, kontaktując się ze mną w wiadomości prywatnej albo wchodząc do mojego sklepu online. I to jest świetny tusz dla pań, które chcą szybko zaznaczyć brwi, lubią naturalny, trwały efekt. Ja sobie najpierw zaznaczam końcówkę brwi, a potem ten początek, gdzie akurat, akurat u mnie jest najwięcej tak zwanych dziur. Nie ma to jak dziurawe brwi. I tak samo z drugiej strony leciutko sobie cieniuję i wypełniam. Lubię też wziąć sobie czystą szczoteczkę, taką do tuszu, i jeszcze troszkę te brewki uformować, żeby już nie dodawać koloru, ale tylko nadać im odpowiedni kształt. To wtedy wygląda bardzo naturalnie. I muszę Wam powiedzieć, że jak tak sobie ułożycie te brwi, to one się trzymają calutki dzień. Po prostu są tak jakby przyklejone ładnie do skóry. Więc jak macie taki problem z odstającymi włoskami, to ten tusz je na pewno ogarnie. Na oko będę używała francuskiej paletki Petit z czterema przepięknymi cieniami. To jest taka paletka z kolorami dla każdego. Mamy tutaj neutralne kolory i zaczynam od cienia Biscotti. Mogę ułożyć taką paletkę dla Ciebie do Twojego typu urody. I ten cień nakładam sobie pod łukiem brwiowym i wewnętrznym kąciku oka. Szczególnie ważny jest tutaj ten wewnętrzny kącik. Zobacz, jak to pięknie rozświetla spojrzenie. Używam pędzelka do nakładania cieni. Następnie sięgam po cień hazelnut, hazelnut, orzech laskowy i modeluję nim załamanie powieki. Czyli tutaj sobie nakładam na kości, unoszę to miejsce, gdzie często nam powieka opada optycznie. To ja teraz optycznie ją podnoszę.
Zobaczcie, jakie piękne oko się robi. Jednym ruchem tak naprawdę pędzla. Na powiekę ruchomą nakładam Rose Gold. To jest taki cień w pięknym kolorze różowego złota. Jeszcze będziemy sobie go wzmacniały. Te cienie są genialne, bo w ogóle się nie osypują w trakcie nakładania i pięknie utrzymują przez cały dzień. Zresztą zobaczcie, jaką piękną chociażby ten Rose Gold ma pigmentację. I teraz sięgam sobie po mm, mniejszy pędzelek, taki kulkowy, i najciemniejszy cień mahogany rozcieram delikatnie wzdłuż dolnej linii rzęs, leciutko go wyciągając poza krawędź oka. Zaraz jeszcze będę ten efekt wzmacniała, ale teraz robię sobie na dole cień, który jest takim trochę taką bazą pod kreskę. Zobacz, jak go sobie tu wyciągniesz tym pędzelkiem, to on ładnie powiększy i podkreśli oko. Cudowna paletka, którą można w dwie minuty zrobić makijaż oka. Na prostą kreskę biorę teraz czarną kredkę i uwaga, maluję nią sobie pod linią dolnych rzęs, czyli na tak zwanej górnej linii wodnej. Staram się tutaj jakby zagęścić optycznie rzęski i delikatnie dotykam w kąciku, ale widzisz, jak zamykam oko, to praktycznie tej kredki nie widać. I teraz biorę sobie cieniutki pędzelek i z tego miejsca leciutko tą kreskę wyciągam, bardzo subtelnie. I w ten sposób uzyskuję super cienką, super naturalną kreskę. Spróbujmy z drugiej strony. Zobacz, naciągam powiekę, maluję sobie od spodu. Ta kredka jest wodoodporna, mięciutka, hipoalergiczna. One będą dostępne, dziewczyny, od stycznia. Także zapraszam na zakupy po nowym roku. I wyciągam sobie tak samo. To jest ostatnio mój ulubiony sposób na kreskę. Można wtedy zrobić naprawdę taką mega cienką i nie obciążać tej górnej powieki. Także przepiękna kreseczka. Jedną kredką i tym magicznym pędzelkiem. Czas na bling bling, czyli błysk z edycji limitowanej. Przepięknie, przepiękny szampański cień, który wygląda jak brokatowy pigment, ale nie potrzeba kleju do brokatu, nie trzeba sypać nigdzie pigmentu, wystarczy delikatnie przeciągnąć na powiece i sama zobacz, jak cudownie to wygląda. Także maluję sobie nim całą powiekę ruchomą, tam gdzie wcześniej nałożyłam jasno-różowy cień i uzyskuję Pięknie błyszczące powieki, po prostu kocham ten efekt, kocham ten cień, to jest edycja limitowana. Nie ma go już na mojej oficjalnej stronie, ale możesz go kupić pisząc do mnie wiadomość prywatną. Tusz do rzęs. Zrobimy dzisiaj mieszankę dwóch tuszy. Zaczynam od Lash Intensity, czyli rzęs w butelce. On daje efekt doklejonych kępek, także dokładam sobie najpierw w kąciku. Zobacz sama, jak on niesamowicie zagęszcza rzęsy. Tadam! To jest naprawdę wspaniały efekt. A jeszcze dla wzmocnienia dodam sobie drugi tusz, taki bardziej z grzebykiem. Ten jest jak szczotka, ten jest jak grzebień, czyli Lash Love. I to jest tusz z kolei bardzo mocno wydłużający i ja po prostu nim czeszę rzęsy. Te wcześniej jakby doklejone kępeczki, to wygląda jak kępki, ale pamiętajcie, że to jest tusz. Wtedy robię z nich takie po prostu wydłużone pióra. Powiem Wam, że ten efekt nawet czasami wolę od doklejonych rzęs, bo wiem, że one są moje, a wygląda to tak ślicznie i tak idealnie się teraz łączy z tą kreską i ten tusz też się idealnie nadaje do dolnych rzęs. Zobaczcie, jakie oko. A jeśli coś się odbiło, tak jak tutaj u mnie, to możecie po chwili, kiedy już wyschnie, spróbować to po prostu zetrzeć patyczkiem czy taką czystą szczoteczką do tuszu i jeszcze przejechać pędzelkiem, którym nakładałaś cienie, żeby wygładzić i wyrównać całość. Oko gotowe. Jeśli chciałabyś sobie kupić taki tusz, zapraszam Cię serdecznie do wiadomości prywatnej. I wisienka na torcie tego makijażu. Moja, moja ulubiona różowa kombinacja na usta. Zobaczcie, odcienie tych błyszczyków są po prostu bajeczne. Mamy tutaj kryjący Unique Mavi i rozświetlającą Pink Ballerinę. Te błyszczyki pachną taką subtelną wanilią i są po prostu idealne na święta. I teraz nakładam najpierw Unique Mavi, tworząc sobie kształt ust. Nakładam bez konturówki, ponieważ te błyszczyki się nie rozmazują i nie kleją. To jest taki różobrąz.
Tak wygląda w opakowaniu, a tak wygląda na ustach. Ma super wygodny aplikator, dzięki czemu bardzo ładnie i łatwo można stworzyć równy makijaż. I teraz sięgam po balerinę i nakładam ją tylko na środek ust. I to właśnie tworzy ten piękny, naturalny, ale bardzo, bardzo zmysłowy efekt na ustach. Na koniec perfumu używam mojego ukochanego, przepraszam, <laughs> ukochanego zapachu, czyli Illumina Dreams z absolutem irysowym. Jest to jeden z najdroższych składników perfumeryjnych, tak zwane masło irysowe, i zapach jest świeży i kobiecy, a równocześnie tajemniczy i uwodzicielski zarazem. Przepięknie się rozwija i jest niesamowicie trwały. Kocham go po prostu ogromnie, ogromnie. Do tego stopnia, że zawsze wybieram go na jakieś bardzo, bardzo ważne okazje, żeby powiązać później z tym zapachem najpiękniejsze wspomnienia. I tak wygląda gotowy makijaż. Jeśli chciałabyś dobrać kosmetyki dla siebie i skorzystać z konsultacji pielęgnacyjno-makijażowej, zapraszam Cię serdecznie. Napisz do mnie wiadomość, a z przyjemnością Ci doradzę i pokażę, jak w kilka minut wyglądać po prostu najpiękniej. A tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś i jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.